Hej, tu Misia, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i moi drodzy, proszę bardzo, bluzeczka G N L i to nie jest przypadek, bo dzisiaj przyjeżdża do mnie Wicka, która wygrała konkurs w G N L-u. Tutaj możecie gdzieś zobaczyć odcinek, kiedy ten konkurs trwał, odbył się. Wtedy byłam po prostu w G N L-u na miejscu. Był konkurs, który polegał na tym, że trzeba było zrobić zakupy za daną kwotę i można było wygrać właśnie odwiedziny w mojej stajni, jazdę na Quevedo, ogólnie taką oprowadzkę po stajni, dzień ze mną powiedzmy. Także dzisiaj przyjeżdża do mnie Wicka, bardzo, bardzo się cieszę z tego powodu. Poznawanie Was tak um, kameralnie, tak wiecie, jeden na jeden to zawsze jest super doświadczenie, bo wtedy mamy czas, żeby porozmawiać, odpowiedzieć na wszelkie pytania. Także dzisiaj spędzimy taki dzień. Oczywiście to nie będzie jedyny punkt tego wszystkiego, ale od tego zaczniemy. Uwaga, Wiktoria jest już u mnie, przywitaj się. <laughs> W ogóle mega, mega fajna dziewczynka, cieszę się, że do mnie przyjechałaś. I tutaj, uwaga, mam dla Ciebie prezent, także możesz zrobić open boxa na żywo. <laughs> Mam nadzieję, że wszystko będzie pasować. Tak, to jest czapeczka na sesję dzisiaj. Ja swojej nie mogłam znaleźć, ale ty masz chociaż. O!
Będzie do salsuni.
Dla jakiego konika będzie?
Do salsy albo do parysku.
O, dobrze, dobrze.
To też ładnie brzmi.
Tak, ciasteczka, candy, proszę bardzo. To jest na strzałki, bardzo fajny produkt. Tutaj jest y, do skórzanych rzeczy. To nie tylko na siodełko, na oficerki, na sztyblety, cokolwiek tam masz skórzanego, to się przyda.
O, wow.
No, kantar i uwiąz. Dla jakiego konika?
Oj, za dużo. Eee, nie.
Jakiegoś dużego, bo to jest full.
To pewnie na nie wiem kogo. Może Paris się zmieści.
No, na kogoś będzie. Tak, koszulka na sesję G N L-a, także mam nadzieję, że się podoba prezencik.
Tak.
Super, bardzo się cieszę. <laughs> No nie, no elegancko. I pasuje wszystko, bo się stresowałam, że może za dużo czy coś będzie, ale nie, no jest gites. Pięknie wyglądasz. <laughs> Dobra, Wiktoria, jak ci się podoba Quevedo?
Cudowny jest, ale trochę dużo.
Trochę duży? Nie, ale jaki brudny, spójrz. Quevedo, ty zawsze jesteś czysty chłopak. <laughs> Możesz go pogłaskać śmiało, on jest taki... Nikt nie zrobi. O, przywitał się, cześć. Dzisiaj Wiktoria będzie na tobie jeździć, wiesz? Musisz być grzeczniutki chłopak.
Muszę siodłać jakąś taką bazurę, a ona jest...
Tutaj uczymy Wiktorię robić pudełka dla Quevedo. <laughs> To nie jest prosta sprawa. Pół miarki, nie? Do każdego posiłku, czyli tyle. Tak mniej więcej.
Mhm, to jeszcze coś.
Jeszcze trochę. On jest duży, gruby, więc <laughs> lubi jeść. Dobra, super. I to jest jakby baza i teraz zaczynamy dodatki. Tak, po miarce tego do każdego. To możesz już sobie, o, tutaj schowamy. No, magnes dodany. I teraz tak samo odkręcasz tutaj i całą taką miareczkę elektrolitów do kolacji, czyli kolację mamy tu, gdzie trójeczka. Siemię lniane idzie do każdego. Tak, super. Jeden, dwa. <laughs> Trzy. Teraz uwaga, jesteśmy razem z Wiktorią i będzie pierwszy raz jeździć na Quevedo, a w takich sytuacjach, wiadomo, masz jedenaście lat, więc co trzeba nosić na jazdę?
Kamizelkę.
Kamizelkę! <laughs> Tak, dokładnie. I w ramach jakby współpracy z firmą Komperdell otrzymałam kamizelki również po to, żeby dzisiaj pokazać Wam te dziecięce. Więc Wiktoria będzie moją modelką, ją ubierzemy, dopasujemy kamizelkę najlepszą, więc nie przedłużając, zaczynamy. Dobra, dobra, tutaj, super. Ta może być za duża czy dobra?
No powiedzmy dobra.
No o, super. Ogólnie masz takie uczucie, że jest dość ciasno, tak? Do zapięcia, ale że da radę. Dobra, to zapnij sobie. Tak właśnie w ogóle powinno być. Powinno być uczucie, że jest ciasno, ale że możesz zapiąć, czyli tak jak ma teraz idealnie Wiktoria. I to w ogóle te kamizelki, musisz chwilę w nich pochodzić, bo one się jakby z, za sprawą ciepła zaczynają bardziej dopasowywać do twojej sylwetki. Czyli jest ciasno, ale nie może, jakby możesz oddychać wszystko i w ogóle.
Tak.
Teraz najważniejsze jest to, czy ci się przekręca. Nie przekręca ci się, nie?
No nie.
Nie masz takiego czegoś, żebyś przekręciła.
Nie.
I kolejna rzecz, odwróć się. Tu jest ogonek, on jest elastyczny w tych kamizelkach, więc to nie jest tak, że nie wiem, jest za długi i wtedy będzie źle, bo i tak usiądziesz i nie będzie problemu. Więc to jest super i wydaje mi się, że tak, nie obkręca się, najważniejsza zasada, nie obkręca się. Jest jakby trudne do zapięcia, ale da radę, bo to i tak jakby za sprawą ciepła się bardziej dostosuje. No i ten ogonek jest jakby drugą, trzeciorzędną sprawą, bo jest elastyczny. Dzień dobry, Magda Dreger.
Hejka. Witam.
Patrz, jaka ładna kamizeleczka tutaj. To jest Magda, a to jest e, moja Wiktoria tutaj, co wygrała konkurs G N L i przyjechała.
No widzę. Miło poznać.
No, beżowy look musi być, pięknie wyglądacie. I idziemy na plac. <laughs> Czujesz się sportowo?
Tak.
<laughs> Ale wyglądacie torpeda. <laughs>
Jeszcze mi ta obwódka kasku pasuje.
No, no. Super. Tak jest.
Przyszedł pan fotograf, profesjonal i robi sesję misi. Quevedo, podnieś te uszy. E! Quevedo! Tak!
Ze względu na to, że mamy upał i Quewcio był grzeczny, także zasłużył <laughs> na kąpiel. Kąpiemy tutaj elegancko Wika. Moczę go i będziemy działać. No nie, no robotę zrobiłyśmy z Wiką niesamowitą. Quevedo wygląda przepięknie. Piąteczka! Jak Ci się w ogóle podoba dzień jako właścicielka konia?
Super.
Super. <laughs> Mogłabyś tak żyć?
Tak.
Super. <laughs> No, Quevedo bardzo grzeczny przy kąpieli. A teraz, Wika, zasłużyłyśmy, wiesz na co?
Nie wiem.
Na lody i zimne picie, co?
Chyba tak.
<laughs> Chyba tak.
Jest gorąco.
Dobra, lecimy na lody. Hej, tu Misia, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i jest to kolejny odcinek z zawodów, czyli chyba to, co lubicie najbardziej. I moi drodzy, ja po prostu nie wiem, o co chodzi. Czy to jest kwestia mnie, że ja mam takie po prostu szczęście, ale mam kolejne zawody, na które jadę i pada. Po prostu mamy lipiec, nie wiem, o co chodzi, jest tak jesieniarska pogoda. Mimo to damy radę, ja mam naprawdę już spore doświadczenie, jeżeli chodzi o zawody, starty w deszczu. Mam chyba pięć kurtek na przebranie. E, tutaj widzicie, że jestem ciepło ubrana, powinno być wszystko w porządku, mam taką wielką nadzieję. I dzisiaj jest w ogóle wyjątkowy dzień, mamy sobotę, startujemy w Jaszkowie, ale wyjątkowe jest to, że pierwszy raz Quevedo wystartujemy P. Ja nigdy nie jechałam wyższych zawodów niż L jeden, czyli sto pięć centymetrów i to było w ogóle na gasie, na Quevedo nigdy. Także jestem niesamowicie podekscytowana i mam nadzieję, że nam dobrze pójdzie, pomimo tej niekorzystnej pogody. Witamy już z Jaszkowa, Quevedo na spacerku. Proszę bardzo, jest już Dominika! <laughs> Razem teraz sobie spacerujemy z Marko i z Quewciem. Quevedo ma energii, jak widać tutaj. Mostkowiak, mostkowiak, mostowiak. Więc spacerujemy, żeby chłopak się troszeczkę, wiecie, rozchodził, bo w boksie teraz stał, nie był na pastwisku, to musi coś mieć od życia. Dobra, meszyk do zalania, proszę bardzo, ziółka do zalania, czajnik elegancki. Tutaj też można na żywo, e, śledzić wyniki, co się dzieje na arenie, także naprawdę fajnie. Śmietniczki eleganckie, myjeczka. Dzisiaj jesteśmy akurat w tej chyba jeszcze nie do końca wyremontowanej, albo po prostu inaczej wyremontowanej stajni niż ostatnio w Jaszkowie, ale też jest naprawdę bardzo fajna, też mamy solarium, więc gituwa. Myślę, że po startach skorzystamy sobie z Quevedo. Niech ma coś, szczególnie, że pewnie zmoknie. Także dzisiaj się jak najbardziej przyda solarka. No, a my robimy żarcie najpierw dla Quewcia, a potem ja idę coś zjeść. Teraz jeszcze Quewcio dostanie obiad, na przekupstwo oczywiście marchewki i pietruszki. Gruby, masz się dzisiaj spisać, tak? <laughs> Dzisiaj masz dobry dzień. Matka, proszę bardzo, patrz, jak się rozpieszcza. Będziesz skakał pięknie.
No. Nie ma to jak w lipcu pić zimową herbatkę. <laughs> Masakra, jak oceniasz pogodę na nasze starty?
No ja No, wakacyjnie, wakacyjnie.
<laughs> No, ale patrzcie, jak ekskluzyw. Czekamy na jedzonko, oglądamy parkour, będzie taki sam L L jak w L, potem będzie zmiana.
Będziemy zamkniętymi oczami jechały.
No właśnie, a ja jak, jak w ten zamykam oczy, to już sobie liczę linię, wszystko, nie? Dobrze, dobrze. No nie, no jakie sportowe w ogóle, patrzcie, sałateczki, fit, wow.
No, fit. Jednak sałatki wygrały.
No, no, ja jestem z nas dumna, my jak takie właśnie przygotowujemy się, tu oglądamy parkour, tu jemy zdrowo, siła, moc. <laughs> A kogo tutaj mamy?
Hello, hello.
Hello! Asia tu w żywiole swoim. Ej, w ogóle jak Quevedo w tym świetle się błyszczy, potem ci pokażę, ale wygląda jak taka fura tutaj.
Tak? To jest tak ciemno, że dziwne, że się błyszczy.
No nie? Ale to światło takie średnią na jeża.
Pogodę mamy średnią. Średnią, średnią.
Ale Asia, już tutaj rozmawiałam z Asią, że ona jest moim talizmanem szczęścia. I gdzie ta pogoda, Asia?
Tak. No właśnie mówiłam, że nie wszystko da się załatwić. No, niestety z pogodą dzisiaj mi się nie udało.
Ale dobre przyjazdy załatwisz?
Ale przejazdy będą dobre, więc koreczki trzeba nam trzymać, to najważniejsze.
No i to ja rozumiem. To jest, to jest najważniejsze, dokładnie. O, zakratek.
Pogodę z pogodą damy radę.
Tak, damy radę nawet w deszczu. Tutaj proces twórczy czyszczenia sprzętu trwa w najlepsze. Tak naprawdę powiem Wam, że świadomość tego, że może padać i, i tak ten sprzęt będzie wyglądać, jak będzie wyglądać, trochę mnie martwi, no ale wiadomo, że i tak trzeba troszeczkę chociaż wyczyścić, żeby nie było, nigdy nie wiem, jaka pogoda się trafi. Więc biorę się za czyszczenie. Oglądałam już parkour. Jest ten sam co na L L, więc bardzo, bardzo dobrze. <laughs> Obejrzałam już dużo przejazdów, także trasa jest mi dobrze znana, linie są mi dobrze znane, więc to jest zwycięstwo. O matko, o myślałam, że tu jest przetarcie, a to jest tylko brud. Biorę się za sprzęcik. Damy, idziemy na eleczkę. Pogoda na razie sprzyja, więc Asia się postarała. Zobaczymy jak przejazdy, <laughs> ale taką pozytywną. No zostanie najchętniej bym siadła z konia i tańczyła. <laughs> Także to chyba dobry znak. <laughs> Powiem Wam, że naprawdę tego dnia byłam jakaś zestresowana i niby mówiłam, że tutaj ekscytacja pozytywna, chciałam to sobie w głowie gdzieś ułożyć, że tak jest, ale jednak moje ciało, moja głowa no, wskazywały na to, że pojawił się u mnie stres. Ja przez ostatni czas jestem, ogólnie byłam mocno zestresowana, miałam słabe momenty, teraz już wiecie dlaczego. No i w ogóle jedziemy pierwszy przejazd, który zobaczycie zaraz, jak się zakończy. Mamy pierwsze wyłamanie, moje tempo beznadziejne, <laughs> po prostu zero galopu. E, dosłownie Quevedo się zatrzymywał już z daleka, a ja nic z tym jakoś szczególnie nie zrobiłam. Powtarzałam ten sam najazd. No po prostu masakra, ale tak jak mówię, Ostatnio, ostatnie czasy nie były proste, teraz już wiecie dlaczego. I to wszystko się mocno odbiło na mojej głowie, na mojej jeździe konnej, na tym, jaka byłam teraz nieobecna jeżdżąc konno. Nawet się to odbiło właśnie na moim zaufaniu do Quevedo. Tutaj jedziemy już drugi przejazd. W końcu nie jechałam e, petki, tylko zdecydowałam się pojechać drugi raz Elkę, no bo nie było sensu jechać wyższego konkursu, skoro tak wyglądał e, ten niższy. No i ogólnie no ten przejazd e, będzie na zero, już Wam zdradzę, ale i tak widzę w nim sporo chaosu, jakby nie czułam się jednością z Quevedo, tak jak już zazwyczaj się czułam na parkurze, tylko trochę to było takie, mm, no, że ja swoje, on swoje, ja tylko już walczyłam o to, żeby po prostu przejechać te przeszkody. Widać było, że się spięłam, że właśnie moje zaufanie do Quevedo gdzieś tam się zmniejszyło, jego do mnie też na pewno, więc do końca no, nie jestem zadowolona z tego przejazdu. To nie był na pewno nasz dzień. I no cóż, teraz już wiecie, dlaczego teraz to wszystko wyglądało gorzej niż zazwyczaj, ale no nie, nie potrafiłam tej mojej psychiki wyłączyć na te przejazdy i skupić się na tym, co powinnam, nad czym powinnam. <laughs> Bardzo dobry burger. W ogóle zobaczcie, kto przyjechał na mój debiut w P. <laughs> Jak mi poszło?
Bardzo fajnie.
Skomentujcie.
Super debiut w P.
<laughs> Ale jutro też będziecie, prawda?
Nie.
Ja, jasne, przyjedziemy.
<laughs> Mati, ty będziesz, prawda?
Jak będą dobre stripsy, to jasne.
Dziękuję. Asia, ale Asia ogólnie
Ja się musi przejść.
Ja jutro będę na P.
chociaż... No, będziesz, ty będziesz.
No. Tak, ja będę.
Ale Asia, inaczej się umawiałyśmy. Pogoda dzisiaj nie miała być ważna, miało być udane starty.
Ale jutro... A jutro ma więcej padać, jak widziałam.
Cudownie, jeszcze lepiej, jeszcze lepiej. Dzisiaj, moi drodzy, najlepiej mi wychodzi jedzenie. <laughs> Starty trochę gorzej, ale jedzenie.
Misia będzie super, wierzymy w ciebie.
Jutro będzie dobrze, prawda?
Tak.
Ale przyjedziecie? <laughs> Dzień dobry, dzień drugi, witamy znowu ze spacerku. Idziemy sobie chwileczkę trochę pochodzić. Tak, będzie vlog. <laughs> Quevedo potwierdza. Więc my sobie chwilę spacerkujemy, zaraz będzie miał robione koreczki przez Asię. Nio, jakiej śliczności. Dzisiaj mam vibe taki, w ogóle tu misiowa koszula, że staram się, kłepcio, staram się za dużo nie myśleć o samym P, na razie skupiam się na L C, którą też jadę. Więc dzisiaj mamy konkurs zwykły, mój ulubiony, także bardzo dobrze się zapowiada. Muszę wychillować, złapać oddech i nie dać się, kurde, emocjom, które wczoraj troszeczkę mnie przejęły. Także taki mamy plan, realizacja, mam nadzieję, że będzie jeszcze lepsza. <laughs> Nie, Quevedo? To już chciał tak wysoko już poskakać, a matka, a matka, matki głowa wczoraj nie zadziałała.
No i jedziemy pierwszy przejazd klasy L i proszę bardzo, odbicie nie pasowało i Quevedo, tak jak mówię, on też stracił zaufanie do mnie, dlatego postanowił nie odbijać się z piątej nogi, tylko zrobić stopkę i rozumiem go, naprawdę go rozumiem, jakby mądry koń, to ja tutaj w tych przejazdach, e, pokazałam brak <laughs> umiejętności. On tak naprawdę, e, wiadomo, że trochę pewnie też się nauczył przez wczorajszy, jakby przez pierwszy dzień zawodów, pewnych rzeczy, które teraz będziemy no, ciężko pracować. Na przykład tutaj mógł już się odbić, ale nie zrobił tego. A więc no, oboje po prostu teraz musimy nabudować zaufanie do siebie, musimy dużo, dużo pracować ujeżdżeniowo, bo mamy, e, tutaj pokazany jest właśnie nasz problem z lewymi zakrętami, gdzie on mi wpada na prawo, więc ja wiem, że sporo pracy przed nami, sporo pracy przede mną, żeby lepiej opanować moje emocje. Tutaj skok posłuszeństwa, pojechaliśmy sobie czwórkę, już ładnie skoczył. Oczywiście decyzja o tym, żeby drugi raz jechać Elkę, już oczywista była, więc pojechaliśmy drugi raz Elkę, zrezygnowaliśmy z petki. Stwierdziłam, że oczywiście no, nie ma najmniejszego sensu, żeby pchać się w wyższy konkurs, skoro, em, no, nie poszedł nam z-, ponownie pierwszy przejazd w niższej klasie. Więc ja po prostu wiem, że teraz dużo pracy przed nami, już teraz ona się dzieje, w tym momencie, w którym ja Wam opowiadam, nad moją głową, nad tym, żebym była spokojna, rozluźniona, żeby to wszystko po prostu miało wpływ na naszą jazdę, bo Quevedo jest koniem, który bardzo mocno rezonuje z jeźdźcem i on tak naprawdę wystarczy jakiekolwiek moje spięcie, a teraz jak widzicie tych spięć podczas tego przejazdu było ogrom, żeby on również to odczuwał. Dlatego teraz mamy dużo pracy domowej, mamy dłuższą przerwę teraz w startach, e, ponad trzy tygodnie, chyba nawet miesiąc nam wyjdzie, więc na pewno będzie lepiej na kolejnych startach.